Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, szesnastego maja. Dziś wspomnienie świętego Andrzeja Boboli, męczennika, święto trzeciej klasy. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Słowacja. Wczoraj około godziny piętnastej po wyjazdowym posiedzeniu rządu w miejscowości Handlowa postrzelony został słowacki antyglobalistyczny premier Robert Fico. Zamachowiec, którym okazał się siedemdziesięciojednoletni Juraj Cintula, oddał w kierunku premiera pięć strzałów. Robert Fico w ciężkim stanie trafił do szpitala w Bańskiej Bystrzycy, gdzie został poddany wielogodzinnej, skomplikowanej operacji. Po zatrzymaniu zamachowiec przyznał, że jego zamach miał podłoże polityczne. Rząd premiera Ficy według niego likwiduje wolne media. W innym dostępnym nagraniu Juraj Cintula, który jest zwolennikiem proukraińskiej liberalnej opozycji, krytykuje organizacje narodowe działające na Słowacji. Premier Robert Fico jest obecnie jednym z najbliższych sojuszników premiera Węgier, Viktora Orbana. Zeszłoroczne wybory wygrał pod hasłem niewysyłania broni na Ukrainę. Stanowczo sprzeciwia się podżeganiu do wojny, a jego rząd ogranicza wpływy organizacji L G B T Q i inne literki. W przeszłości zdecydowanie krytykował także lockdowny oraz kryzys klimatyczny w Ramie, który nazywał wprost oszustwem wielkich korporacji. Mówił, że na Słowacji nie ma miejsca na rozwój islamu. Deklaruje się jako katolik. Włochy. siódmego maja włoska Izba Deputowanych przegłosowała tak zwaną ustawę antymeczetową. Nowe prawo ma zapobiegać przekształcaniu lokali użytkowych w miejsca kultu. Ustawa nie dotyczy tych wyznań, których stosunki z państwem włoskim są regulowane prawnie. Włochy nie posiadają jednak umów z muzułmanami, pomimo że wyznawcy islamu są, uwaga, drugą co do wielkości społecznością religijną we Włoszech. Istniejące do tej pory prawo ułatwiające powstawanie amatorskich stowarzyszeń sportowych czy kulturalnych stanowiło furtkę dla organizacji islamskich, które masowo zakładały meczety i szkoły koraniczne. Media często donosiły o meczetach umiejscowionych w podwórkach czy garażach, które nie spełniały elementarnych norm higieny i bezpieczeństwa. Takie podwórkowe meczety często były także powiązane z komórkami terrorystycznymi. Policja zwykle nie miała nawet możliwości podjęcia w nich interwencji. Teraz nowe prawo musi zostać przyjęte przez włoski Senat. Pytanie, czy Włosi, w odróżnieniu od niektórych krajów europejskich, w kwestii islamu budzą się na czas, czy też ze względu na dzietność rodzin muzułmańskich również we Włoszech jest już po ptakach. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Andrzeja Boboli. Urodził się on w listopadzie roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego w Strachocinie koło Sanoka. Pochodził ze szlacheckiej, katolickiej rodziny. Wykształcenie pobierał w jezuickiej szkole w Wilnie. W wieku lat dwudziestu wstąpił tam do zakonu jezuitów i kontynuował naukę na Akademii Wileńskiej. Po kilku latach został wyświęcony na kapłana, a w roku tysiąc sześćset trzydziestym złożył profesję zakonną. W trakcie konfliktów roznieconych przez powstanie Chmielnickiego Andrzej, przebywający wówczas we wsi Mogilno, dostał się w ręce kozaków. Ci traktowali go jak wroga, gdyż przez wiele lat skutecznie nawracał prawosławnych na katolicyzm. Śmierć, jaką zadali Andrzejowi kozacy, była niewyobrażalnie okrutna. Pojmanego zakonnika najpierw przywiązano do słupa i bito, by wyrzekł się wiary. Oprawcy upletli mu także koronę na wzór korony cierniowej. Następnie wyrwali mu paznokcie i zdarli skórę z jednej ręki. Po licznych torturach położono go na stole w rzeźni i przypalano ogniem. Na plecach wycięto mu skórę w formie ornatu, a także odcięto nos, uszy i wargi. Święty Andrzej wzywał wówczas imion Jezusa i Maryi. Na koniec dowódca oddziału kozaków dobił umęczonego świętego szablą. Święty Andrzej Bobola został beatyfikowany przez papieża Piusa dziewiątego w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim, a kanonizował go papież Pius jedenasty w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Święty Andrzej Bobola jest jednym z patronów Polski. Stany Zjednoczone. Jak wynika z badań przeprowadzonych w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przez Global Social Survey, coraz więcej amerykańskich katolików, czy raczej nominalnych katolików, sprzeciwia się nauczaniu Kościoła w kwestii aborcji i eutanazji. I tak ponad pięćdziesiąt procent katolików w U S A popiera aborcję, gdy rodzina lub matka nie chce albo nie może opiekować się kolejnym dzieckiem. Prawie dziewięćdziesiąt procent popiera zabicie dziecka w sytuacji zagrożenia zdrowia matki, ponad osiemdziesiąt procent w przypadku gwałtu, a prawie osiemdziesiąt procent, gdy występują poważne wady dziecka. Zaledwie niecałe osiemnaście procent amerykańskich katolików uważa, że aborcja powinna być zabroniona w każdym przypadku. Jeszcze mniej wesoło jest w przypadku eutanazji. Aż siedemdziesiąt procent katolików popiera możliwość popełnienia samobójstwa w przypadku nieuleczalnej choroby. Swoją drogą byłoby bardzo interesujące, gdyby w tej samej ankiecie padło pytanie o definicję bycia katolikiem. Warto byłoby wiedzieć, co ci ludzie mają w głowach.
Niemcy. Lewica w Niemczech postanowiła rozwiązać kolejny ważny problem. W związku z rosnącymi cenami kebabów postuluje ona wprowadzenie rządowego programu dopłat. Nie jest to żart. Z donerflacji, jak nazywają ją niemieckie media, tłumaczyć się musiał sam kanclerz Olaf Scholz. Podczas jednego ze spotkań młody Turek poprosił go, by ten pogadał z Putinem, gdyż przez rosnące ceny energii rosną ceny kebabów. Ciekawe, czy ów młody Turek nie wpadł na pomysł, by kanclerz porozmawiał także z panią von der Leyen, która forsuje unijną politykę klimatyczną, która z pewnością w dużo większym stopniu przekłada się na ceny mięsa niż pan Putin. Albo młody Turek o tym nie pomyślał, albo zwyczajnie powiedziano mu, co ma mówić. Zgodnie z postulatem lewicy, państwo miałoby dopłacać do cen kebabów, które dzięki temu byłyby sprzedawane o trzy euro taniej i miałyby kosztować niecałe pięć euro. Z kolei kebab studencki kosztowałby jedynie dwa pięćdziesiąt. Jak ten postulat lewicy ma się do tak ważnego dla nich celu ograniczania spożywania mięsa, nie warto dociekać, gdyż dla lewicy wewnętrzne sprzeczności w ich ideologii nie stanowią problemu. Chyba że mięsne potrawy sprzedawane najczęściej przez muzułmańskich imigrantów nie przyczyniają się do globalnego ocieplenia, w odróżnieniu od hodowli zwierząt przez europejskich rolników. Ponownie Niemcy. siódmego maja Unia Chrześcijańsko-Demokratyczna, największa opozycyjna partia w Niemczech, ogłosiła swój nowy program w związku z wyborami do Europarlamentu. Niektórzy komentatorzy orzekli, że partia skręca w prawo, choć wydaje się to osąd pochopny. I tak w zaktualizowanym programie C D U czytamy, że muzułmanie podzielający nasze wartości, choć nie napisano jakie to wartości, są częścią różnorodności religijnej Niemiec i naszego społeczeństwa. Natomiast islam, który nie podziela naszych wartości i odrzuca nasze liberalne społeczeństwo, nie należy do Niemiec. Dodatkowo chadecy zapowiedzieli zaostrzenie polityki azylowej. Postulują teraz możliwość deportacji migrantów do bezpiecznych krajów trzecich oraz wymóg uznawania przez nich niemieckiej konstytucji, tradycji i wartości, nadal nie wskazując, jakie to wartości, a także, uwaga, akceptacji prawa państwa Izrael do istnienia. C D U zapowiedziało też przywrócenie powszechnego poboru do wojska, również dla kobiet. Natomiast o islamie w Europie będzie dziś mowa w rozprawce. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część druga. Człowiek. Wyszedł od Boga i powinien wrócić do Boga. Rozdział drugi. Szczegółowy opis powrotu człowieka do Boga. Punkt pięćdziesiąty. Czystość i dziewictwo. Wada przeciwna. Nieczystość.
Czy obok cnót wstrzemięźliwości i trzeźwości jest jeszcze inna wspaniała cnota, która także jest rodzajem umiarkowania? Tak, jest nią cnota czystości. Czym jest cnota czystości? Jest ona doskonałością sfery pożądawczej zmysłowej, która czyni człowieka panem wszystkich swoich poruszeń dotyczących spraw małżeńskich. Czy w porządku czystości jest jakaś cnota specjalna, która jest ukoronowaniem tej doskonałości? Tak, jest to dziewictwo. Czym jest dziewictwo? Jest ono niewzruszonym i absolutnym postanowieniem uświęconym przez śluby, by wyrzec się na zawsze przyjemności małżeństwa. Jaka jest wada przeciwna czystości? Jest nią nieczystość. Na czym polega wada nieczystości? Wada nieczystości polega na używaniu w rzeczywistości lub poprzez pragnienie, w sposób zamierzony i świadomy, rzeczy, które natura przeznaczyła do zachowania rodzaju ludzkiego ze względu na przyjemność, która jest z tym połączona, ale w sprzeczności z porządkiem naturalnym lub godnym używaniem tych rzeczy. Czy wada nieczystości ma kilka postaci? Tak, wada ta ma kilka postaci, gdyż w przypadku nieczystości może nastąpić kilka nieuporządkowań. Jakie są te postaci wady nieczystości? Są to nierząd zwykły, bezpośrednio skierowany przeciwko porządkowi w rzeczach dotyczących małżeństwa w odniesieniu do ich celu, którym jest poczęcie i wychowanie przyszłych dzieci, albo rzeczy cięższe w ramach tego porządku, czyli występki przeciwko naturze, sprzeciwiające się bezpośrednio i całkowicie pierwszemu oraz zasadniczemu celowi małżeństwa, którym jest pojawienie się dziecka, albo kazirodztwo, cudzołóstwo, uwiedzenie i gwałt, które są nadużyciem ze względu na osobę krewnych i powinowatych, czy osób już związanych małżeństwem lub będących pod czyjąś prawną opieką oraz ze względu na występującą zdradę lub przemoc. W końcu, gdy występuje świętokradztwo, jeśli dana osoba jest konsekrowana Bogu. Czy wada nieczystości jest wadą główną? Od tego miejsca zaczniemy jutro.
Polska. Jak poinformował podczas piątkowej manifestacji przeciwko Zielonemu Ładowi przewodniczący Solidarności pan Piotr Duda, tylko tego jednego dnia zebrano sto pięćdziesiąt tysięcy podpisów pod petycją dotyczącą referendum w sprawie Zielonego Ładu. Dodał także, że Solidarność ma przygotowane alternatywy na wypadek niepodjęcia inicjatywy przez parlament. Według Solidarności aż pięćdziesiąt siedem procent Polaków chce przeprowadzania referendum w tej sprawie. Za przyjęciem Zielonego Ładu w obecnym kształcie ma opowiadać się zaledwie trzy procent ankietowanych. Przewodniczący Solidarności wezwał też do wspólnego działania. Jak powiedział, nie dzielmy się, nie kłóćmy, bo pokłócić się zdążymy. Dzisiaj jest ważniejsza sprawa, Polska i to, żebyśmy pogonili Zielony Ład. Ponownie Polska. Zgromadzenie Ogólne O N Z uchwaliło w miniony piątek rezolucję wzywającą do przyznania statusu członka stałego Palestynie. Poparło ją sto czterdzieści trzy państwa, w tym Polska. Przeciwko rezolucji było dziewięć państw, a dwadzieścia pięć wstrzymało się od głosu. Teraz przyznanie statusu Palestynie musi zatwierdzić Rada Bezpieczeństwa O N Z. Palestyna od roku dwa tysiące dwunastego jest państwem obserwatorem. Stanowisko Polski skrytykował ambasador Izraela w Polsce pan Jakow Liwne. W serwisie X napisał: wsparcie Polski dla członkostwa Palestyny w O N Z po masakrze z siódmego października roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest niebezpiecznym precedensem nagradzającym agresora i kontynuacją decyzji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku pod sowiecką egidą o uznaniu państwa palestyńskiego i wynagradzaniem Iranu i Hamasu wbrew stanowisku U S A i Izraela. Zapytany o te słowa polski minister spraw zagranicznych pan Radosław Sikorski powiedział: o tym, co jest dobre dla Polski, będzie decydował polski rząd, a nie obcy ambasadorowie. Choć zdanie to zawiera oczywisty błąd, nikt, tym bardziej rząd, nie decyduje o tym, co jest dobre dla Polski, ludzie mogą jedynie to odczytywać. To mimo to każda asertywność wobec przedstawicieli narodu na literkę rzecz z kropką cieszy. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Ależ interesująca byłaby możliwość zadania panu Sikorskiemu pytania, dlaczego obecność Palestyny w O N Z jest dobra lub niedobra dla Polski. Ależ to musiałyby być fikołki umysłowe. Mój drogi słuchaczu, dzisiejszą rozprawkę bardzo proszę potraktuj jako opinię jednej osoby. Większość rozprawek ma trochę inny charakter, więcej w nich, powiedzmy, pewności co do wygłaszanych tez. Dzisiejsza jest zbiorem moich myśli. Jeśli ktoś uzna, że jest inaczej, proszę się nie krępować i w komentarzu napisać, co w poniższych przemyśleniach się nie klei. Dla masońskich globalistów jest tylko jeden wróg, prawdziwy chrześcijanin.
czyli katolik. I to nie ten, o którym dowiedzieliśmy się z badań w U S A, który popiera aborcję czy eutanazję. Być może nawet nie do końca ze swojej własnej winy, gdyż w tych czasach w Kościele na pierwszym miejscu wydaje się być dezorientacja wiernych. A zatem nie waham się tego powiedzieć. Prawdziwy chrześcijanin, czyli po prostu chrześcijanin, to katolik wierny katolicyzmowi, czyli po prostu katolik. To jest jedyny prawdziwy wróg globalisty, jedyny przeciwnik, co do którego globalista nie jest pewny zwycięstwa. Nie wiem natomiast, czy taki mason globalista wie, dlaczego jedynym przeciwnikiem, który może stawić mu czoła, jest Kościół, że on, mason, jest po stronie określonych sił, a Kościół założony jest przez siły przeciwne. Nie wiem, w jakim stopniu i w jakim odsetku masoni to wiedzą, a w jakim po prostu bazują na doświadczeniu, że z Kościołem idzie im najtrudniej i dlatego chcą go zniszczyć. Jest wiele narzędzi służących do zniszczenia Kościoła. Najsilniejszym jest oczywiście modernizm, czyli narzędzie używane od środka Kościoła. Ale dziś pomówmy o dwóch narzędziach zewnętrznych. Pierwsze to jest religia Holokaustu, czyli doprowadzenie do granic absurdu pewnej nietykalności narodu na literkę Z, która to religia mówi, że gdy nie podoba ci się cokolwiek, co robią panowie na literkę Z, to ty jesteś anty-Z, czyli złem wcielonym. W Stanach Zjednoczonych dopiero co Senat głosował nad projektem ustawy zakazującym mowy anty-Z, co dla wszystkich wprawnych obserwatorów było ewidentnym ograniczeniem w cytowaniu Nowego Testamentu. Projekt na szczęście nie przeszedł. I drugie narzędzie służące do zniszczenia Kościoła, czyli islamizacja Europy. Wcześniej w duchu multikulti, ostatnio pod pozorem pomocy migrantom wojennym. Tak czy inaczej w ostatnich dziesięcioleciach Europa przyjęła niezliczone rzesze muzułmanów. A że matematyka jest dość nieubłagana, gdy rodzina, powiedzmy, rdzennych Europejczyków ma poniżej dwójki dzieci, przyjmijmy jeden przecinek sześć, a muzułmańska powiedzmy siedmioro, to owa nieubłagana matematyka mówi, że z każdej pary rdzennych Europejczyków za trzy pokolenia będzie jeden, a z każdej pary muzułmańskiej, pomijając nawet fakt większej liczby żon, z każdej pary za trzy pokolenia będzie osiemdziesięciu pięciu muzułmanów. Dla Europy, jeżeli już nie jest za późno, teraz jest ostatni dzwonek, by nie pozwolić na to, by muzułmanie przejęli europejskie kraje w sposób najzwyczajniej w świecie demokratyczny, w wyborach. Przecież już dziś mamy w niegdyś chrześcijańskiej Europie muzułmańskich ministrów, a nawet premierów. Czy wiem, jaki jest plan globalistów na wypadek sukcesu w islamizacji Europy? Szczerze mówiąc, nie wiem. Że islam może pożreć kiedyś ideologię gender i feminizm, to nie stanowi zagadki ani też problemu dla globalistów, gdyż feministki oraz całe L G B T Q i wszystkie inne literki to są tylko narzędzia. Dzieci rewolucji przeznaczone na pożarcie. Ale jak ma wyglądać kiedyś zderzenie panów na literkę Z z kropką z muzułmańską Europą, tego nie wiem.
Najbardziej prawdopodobne wydaje mi się to, że na pierwszym miejscu jest po prostu nienawiść do chrześcijaństwa, a resztą będą martwić się potem. A że wszystko, co nie jest katolicyzmem, w taki czy inny sposób jest tak naprawdę satanizmem, to prawdopodobnie między globalizmem a islamem i wiarą panów na literkę rzecz z kropką jest dużo więcej części wspólnych niż różnic. Oto są moje przemyślenia na dziś. Mój drogi słuchaczu, co myślisz o tym, co dziś powiedziałem? Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Mam nadzieję, że na dniach podam termin kolejnej mszy świętej w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich patronów tej pracy. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.